Oskarżony wstaje, jak zażądał sąd. To jest wreszcie ten moment, gdy może zaistnieć. Może skupić na sobie uwagę, jak kula armatnia przed zgaszeniem świecy. Gdyby oskarżony potrafił śpiewać, popłynąłby hymn o miłości w przestworza morskie, tam, gdzie ameby czekają na topielców. A przecież chodzi jedynie o ból stworzenia, które nie zna litości pod słońcem, ale zna ból wyczuciem głodnego pająka. Odwraca z obrzydzeniem głowę na północ, gdzie już panuje mrok. Czy to strach przed trudnym życiem? Czy rozsądek topielca, tak oczekiwanego przez morze? Nawet kamienie mają wolę istnienia, krzyczą w kominku rozżarzonymi wargami, domagają się sprawiedliwości. A ciebie przez całą noc omija sprawiedliwość jak wściekły lis, aż dasz się złowić istnieniu i ktoś lub coś cię wreszcie zauważy. Zanim sąd wyda wyrok, niezgodny z prawdą, wjedziesz na północ w śniegi nadziei. Do końca będziesz chodził na smyczy istnienia lub nieistnienia. I bez twojej zgody kara spada z niebios za zmarnowanie talentów i wieczny wybór wszelkich marności nad marnościami.